Siema, siema, z tej strony SzyPRO i czy pamiętacie poprzedni film, gdzie ulepszaliśmy Penny na Star Powery? Tak, pamiętacie? No to patrzcie na to. Yetik. Boom! Mamy Star Power, ostatnio dropłem. Możecie teraz... To było z Big Boxa. Ale teraz będziemy ją nabijali na dwudziestą rangę. Różnej Big Boxy za Star Pointsy, ponieważ dzisiaj był koniec sezonu. Ja to dostałem malutko, ale zawsze coś. Mapa taka. Star Power i gadżet jest. Także zaczynamy. Chciałem się jeszcze pochwalić, że ostatnio grałem Igrzyska Mocy. No, wyszło mi nawet całkiem spoko, jak na moje takie pierwsze. To jest mój pierwszy Star Power ogólny. Jeszcze w sklepie, jak mogliście zobaczyć, mam y, ten drugi. Tam jakiś Karl się kręci. Rajdowiec. Tam, tam go trochę obiliśmy. Ja już tą skrzynkę otworzył chętnie. I tego Karla wziąłbym stąd, bo mnie wkurza. Także jeden win. Chociaż wątpię, że to się stanie. I mamy. Tam jest jeszcze znowu ten Karl. Za hyper głupi. I patrz. Dobrze, jakoś go od, odpchnęliśmy, nawet nie wiem jak, ludzie. To była jedna z najlepszych akcji, jakie miałem. Dobra, teraz on nie trafił. Ma cztery Power Cubesy, ja mam dwa. Ale pamiętajmy, że mam przewagę Star Powerową i gadżet jeszcze. Tam jakaś druga Penny jest. Zostały cztery osoby, więc może to znaczy do, do zwycięstwa. Już jest trzech, także został Karl, Max i ja, czyli Penny. Teraz ja bym sobie chciał ulta nabić, żeby pokazać wam ten Star Power. Halo, Karl. Dasz mi się strzelić? Raz, chociaż blisko. Chwila, ma znowu ulta. Oj nie, to mnie nie cieszy. No i patrz, no i nie pokażę wam tego po prostu. Ale dobra, mamy drugie miejsce. Także został nam jeden pucharek do dwudziestej rangi. Ale było blisko. Także jak mogliście teraz zobaczyć, został nam jeden pucharek. Także mam nadzieję, że to szybko wbijemy. Musimy zrobić tylko piąte miejsce. To nie jest aż takie... Ale tam na dole mamy pipe. Mogę rozwalić skrzyneczkę. Oczywiście to jest fake team.
Ale ona pewnie to weźmie jako prawdziwy team i ją dojedziemy, jak będziemy blisko. Także raz, dwa, trzy, giniesz ty. Także różowa Piper zginęła, ogólnie też ją mam w sklepie. Ale jej nie kupuję, się nie opłaca już. Właśnie, gdy to Piper kupił tym, to byśmy teraz w tym odcinku Megaboxa nie kupowali. Jeszcze chciałem się pochwalić, że grałem na SzyPRO R T L dzisiaj i kupiłem sobie Megabox za Star Points. Była szóstka. Jak być? No jak? Oczywiście, że Star... Nie, jaki Star Power, przepraszam, gadżet do bóla. No, także tak. Dobrze, tam mamy Leona osiem Power Cubesów, do którego nie chcę podchodzić, nie lubię go. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia lajka z dzwoneczkiem i zaobserwowania mojego Instagrama, szypro podłoga i ty. Pojawiają się nowe posty, dzisiaj wleci nowy. Zapraszam. Nazwa w opisie. A my już mamy dwudziestą rangę na Penny, bo zobaczcie, piąta jest. Także już plus dwa jest. I teraz jeszcze ten, tego Leona i Leona, Leon, Leon i zginął. Także tą wieżyczkę bym sobie jeszcze położył. I tam jest ten Star Power, patrzcie. I pyk. Oj, zginęliśmy. A może jeszcze popatrzymy, co nasza wieżyczka zrobi. Może zabije tego Bita. Patrzymy. Ale go, ale go obija, obija go. No dobra, poszła na Mortisa. Myślę, że już raczej nikogo nie zabije, ale jest. dwudziesta ranga na postaci, do której mamy Star Power. Także tak to wygląda. Pięknie, ładnie. Jak i możecie zobaczyć, że już niedługo wleci odcinek, jak nabijamy czternaście tysięcy. Też będzie Mega box. I patrzcie, już mam prawie koniec alei. Chwila. O, zostały mi te dwie opcje. Jeszcze dzisiaj sobie nabiję trzydziesty ósmy poziom karnetu. Pokazuję trzydziesty dziewiąty, ale to następny. Także wiem, że jestem maniakiem, już prawie mam koniec i będę mógł mieć tą premiowaną skrzynkę. Ale bardzo chciałbym to, bo wtedy będę mieć kolejny star i otwieramy Mega Boxa za piętnaście tysięcy. Jeszcze zobaczymy szansę. Mogę trafić Star Power drugi do Penny. Jeśli go trafimy, to oczywiście nim zagramy. Legendarny zadymiarz zero przecinek zero osiemdziesiąt trzy procent, mityczny no dwa razy więcej i epicki to może być ból. Ale kupujemy i uwaga, teraz patrzcie to, to będzie mój czary mary, czary mary, case clicker. Tak naprawdę już to zobaczymy, to odsłaniam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ale o, patrzcie, co mamy! Ulepszamy kruka na gadżet. Super. Jak trafimy ten gadżet, to może go nabijemy na tego dwudziestego trzeciego ranka. Także gramy sobie teraz może Piperką. Będziemy mogli zakończyć ten odcinek. Zapraszam do zalajkowania filmu, zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem i zaobserwowania Instagrama SzyPRO po podłogę, tym razem w opisie. Szybka chamska reklama. Lecimy Max u góry. Gra się nas czai. Także idziemy. Dobra, lecimy. Tutaj mamy, kręcą się Jackie. Mamy jakieś wąty. Dobra. Ta Sandy z góry nas pojedzie. Zawsze do pokoju, który mi zawsze przeszkadza. Ale przynajmniej zero pucharków. Także myślę, że możemy zakończyć ten odcinek takim stylem. Także dziękuję za oglądanie. Do kolejnego odcinka, który prawdopodobnie będzie opening. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.